Przyszedł kod do X H P. Pięknie. Taka oto cena, niestety. Mam nadzieję, że skrzynia będzie spełniać takie wymagania, jakbym chciał. Jebany, kurwa. Gwint. Do wgrania softu najlepiej prostownik, najbezpieczniej, albo drugie auto. No i niestety akurat muszę starą kierownicę użyć do sprawdzania. Jeżeli dopóki nie wymyślę, żeby móc zmieniać biegi i, e, wrzucać, włączać programy. Do tego jest potrzebny taki oto kabelek z D C A N, no i adapter z U S B na typ C. Oczywiście na iPhone'a nic nie działa, więc telefon z Androidem jedyny jaki mam. To co? Zapłon. X H P. Już znalazłem siódemkę.
No i co? Klikam tu. No i trzeba tego koda wpisać. Akurat niestety muszę wyłączyć, bo w tym telefonie mam go. Patrzymy, wpisałem. Jest, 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 jest! No i zajebiście. Dalej to już nie mam pojęcia, jak się tym obsługiwać, więc nie ma co nagrywać, bo pewnie mi to zajmie godzinami, zanim się nauczę. Jak będzie się wgrywać, to będzie dalej nagrywane. Dobra. Na razie tam średnio mniej więcej ogarniam. Bierzemy cyk, stage trzy. Kurwa, żeby nie było, że się sypnie coś. Cyk. I co? Flash now. Tak. Mam nadzieję, że to nie jest jakaś ściema. Kurwa, ponad tysiąc złotych wydać. No, coś tam ruszyło. Zapomniałem chyba kliknąć, żeby się połączyć. Oj, mamy błąd skrzyni. No, chyba tak ma być. O. No, coś się dzieje. Coś słychać pod autem.
Sąsiady koszą. Mieszkam w takim zadupiu. Dosłownie przy samej granicy z Niemcami. Tryb samolotowy włączony. O! Coś się dzieje. Tadam! I co? Niby jest. Czekamy. Dobra, zapłon wyłączyłem. Wyjmę kluczyk w razie W. I kontynuuj. Aha, później znowu muszę włączyć zapłon. Dobra. Włączony. Kontynuuj. O, i niby jest. Ciekawe. Długo to nie trwało. siedem minut trzydzieści dziewięć sekund. Co będę mógł sobie ten cofnąć, jeżeli to będzie, ale oczywiście hajsu nie oddadzą, jeżeli to gówno jest. A zapomniałem, dobra. O kurwa, od razu mi pokazuje bieg. No i co? No tam dalej się dowiem, jak się przejadę. Jestem bardzo ciekaw, jak ta skrzynia działa, bo no nie podobała mi się seryjnie zmiana między jedynką a dwójką, no i ogólnie całymi tymi biegami. Na wolnych obrotach, no na sporcie w miarę szybko zmieniał biegi. No ale no myślę, że będzie lepiej. No, mam taką nadzieję. Niby wszyscy chwalą, jak mają to. No zobaczymy. Taki oto kluczyk. Zatankowany.
Nie, wolniej zmienił. Nie, na trójce dobiłem. Po testach przyszedł czas na analizę. Dragi wykorzystałem i mamy tak. Przed softem X H P miałem taki czas na jednej czwartej trzynaście siedemdziesiąt cztery. Dać jak sześćdziesiąt stóp było dwa dwadzieścia i ten. Do setki miałem pięć osiemdziesiąt dziewięć. Przy tych trzynastu siedemdziesiąt cztery miałem prędkość sto sześćdziesiąt sześć. Po X H P sofcie wyszło, że dużo się poprawiło. trzynaście trzydzieści dziewięć. sześćdziesiąt stóp się tak, no, no prawie nic nie zmieniło. jedna ósma trochę się zmieniło. Do setki też widzę się zmieniło. pięć czterdzieści siedem zamiast pięć osiemdziesiąt dziewięć. No ale no czas na jednej czwartej, no trzynaście trzydzieści dziewięć i sto siedemdziesiąt kilometrów na godzinę. Porównując to do M trzy E czterdzieści sześć, jak mi się udało, trzynaście trzydzieści sześć, mm, wiadomo, sześćdziesiąt stóp inny jest, pięć dwadzieścia siedem do setki, no i trzynaście trzydzieści sześć, lepszy czas, na mniejsza prędkość.
Nigdy nie wiem, co to ma za znaczenie, no ale no widocznie tak jest. W M pięć też nigdy nie mogłem tego zrozumieć. Lepszy czas miałem przy mniejszej prędkości. No ale no, na pewno jest znaczna poprawa. Odczuwalne jest przy takiej normalnej jeździe taka szybka bardzo zmiana biegów, taka no sportowa, nie taki muł jak we wszystkich automatach. No z jedynki na dwójki się poprawiło, no nie jest tak jak chciałem, ale jest lepiej. No i z dwójki na trójkę, z czwórki na, z trójki na czwórkę, reszta zajebiście, kurwa, zajebiście szybko zmienia biegi. No co, mówiąc szczerze, no te ponad tysiąc złotych, no troszkę za dużo, no ale poprawia. Więc jeżeli ktoś by chciał, to polecam. Podnosimy gwint do góry troszkę, żeby nie było, że ja tylko pomaluję sprayem. Pierw damy neutralizator rdzy firmy Bola. Z grubsza druciakiem zrobione. I co? Psikam. Widzicie, od razu się ciemne robi. Słychać nawet jak żre tą rdzę. No. Przyczyna, dlaczego mnie ściąga lekko, prawdopodobnie jest zgięty drążek. No zobaczymy. Bo przy ustawianiu zbieżności krzywo idzie. Buja się góra, dół, lewo, prawo. No i tak jak widać jest krzywy. I to bardzo dużo krzywy. Mario jedzie.
Testuję zbieżność. Na wsi innego sposobu nie ma na ustawianie zbieżności. Albo sznureczki i co chwilę sprawdzanie.